Mogę ci pokazać miejsce, gdzie umarłam. To było na skrzyżowaniu dwóch ulic. Opowiadała Kathryn Kuhlman, nieżyjąca już ewangelistka z potężnym darem uzdrawiania, gdzie cuda działy się na posłudze, którą prowadziła. To było niezwykłe, ona rzadko modliła się za ludzi. To było tak, że kiedy wzywała Ducha Świętego, Boża obecność była doświadczalna w całym zgromadzeniu, ludzie byli uzdrawiani. Ale zanim doszła do takiego momentu posługi, to było tak, że nawróciła się jako nastolatka, zawsze była taka gorliwa, oddana Bogu, jeździła po kraju, głosiła Ewangelię i któregoś razu spotkała człowieka, który też pałał głęboką miłością do Boga. Była w związku z nim i postanowili się pobrać. Jednak ona czuła, że nie powinna wyjść za niego za mąż. Nie wiedziała dlaczego, ale to było tak głębokie odczucie, nawet kiedy był dzień ślubu, to kilka razy zemdlała z tak wielkiego napięcia emocjonalnego. Ale pobrali się, byli chyba już 2 lata małżeństwem, to były lata powojenne w Stanach Zjednoczonych. Nie było internetu, nie było takiego przepływu informacji, a Stany Zjednoczone to potężny kraj. I ona w tym razem z mężem posługiwała, głosili Ewangelię. Żadne cuda się nie działy. To był czas, kiedy oni głosili Ewangelię, mówili o Bogu, który kocha, o Jezusie, który umarł, wzywali ludzi do tego, żeby pokutowali swoich grzechów i powierzyli swoje życie Jezusowi. I Bóg działał przez nich, ludzie się nawracali. Ale któregoś razu jeden z dziennikarzy odkrył, że ten człowiek w innej części Stanów Zjednoczonych miał rodzinę, którą zostawił, żonę, dzieci, przyjechał, zmienił imię i nazwisko. Oczywiście Kathryn Kuhlman o tym nie wiedziała. I ona wyszła za człowieka, który miał rodzinę. Więc to już w świetle prawa było, takiego prawa świeckiego, to już było karalne. Natomiast chodziło tutaj o prawo Boże bardziej. I ona mówi, kochała tego człowieka, ale kochała też Boga. I zmagała się z tym kilka dni. To nie było dla niej takie oczywiste. Emocje były silne. 2 lata po ślubie, więc jeszcze ten efekt zakochania jest silny. I kiedy wyszła któregoś dnia, mówi, nie, dzisiaj muszę podjąć decyzję, muszę coś wybrać. Albo Boga, którego kocham, albo mężczyznę, którego kocham, bo nie wytrzymam tego napięcia. I kiedy szła sobie, właśnie padał deszcz, więc to dla niej to było super, bo po pierwsze było mało ludzi na zewnątrz, a po drugie ona nie wzięła żadnego parasola, ale to nie miało dla niej znaczenia, bo ona po prostu cały czas płakała, więc nikt nie widział tych łez. I doszła do rogu pewnej ulicy i tam podjęła decyzję. Wybieram Boga, którego kocham. Już nie wróciła do tego mieszkania. Napisała mu tylko kartkę, że rozstają się. Wybrała Boga. I kiedy on się wyprowadził, kiedy ona doszła już trochę emocjonalnie do siebie, postanowiła, Boże, dalej będę Ci służyć. Wyszła głosić Ewangelię i nie mówiąc nic o uzdrowieniu, nawet nie spodziewając się, pierwsza osoba została uzdrowiona. I tak to się potoczyło, ale była pewna cena, którą musiała zapłacić. Dlaczego o tym mówimy? Ponieważ czytamy dalej list do Hebrajczyków i dochodzimy do takich słów.
Przez wiarę Abraham, wystawiony na próbę, ofiarował Izaaka i to jedynego syna składał na ofiarę on, który otrzymał obietnicę, któremu powiedziane było, z Izaaka będzie dla ciebie potomstwo. Pomyślał bowiem, iż Bóg mocen wskrzesić także umarłych i dlatego odzyskał go jako podobieństwo śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Znana historia, kiedy Bóg zapowiada Abrahamowi, że będzie miał syna, on 25 lat czeka na wypełnienie obietnicy, obietnica się wypełnia. I kiedy ma tego Izaaka, Izaak osiąga już dorosłość. I wtedy Bóg mówi, złóż go w ofierze. Abraham rozumie to w jeden, jedyny sposób, złożyć w ofierze, no to znaczy zabić. I Bóg w ostatnim momencie powstrzymuje Abrahama przed tym. Ale tak bywa w naszym życiu, że stajemy przed trudnymi wyborami. Dlaczego stajemy przed trudnymi wyborami? Ponieważ Bóg chce, żeby On był ważniejszy niż nawet dary, które mamy od Niego. Czasami łatwo się przywiązać do ludzi, do spraw, do wydarzeń, do służby. Moje osobiste doświadczenie, jakby niewielkie, tak, w porównaniu z tym, co Abraham, to w ogóle nic, tak, ale moje doświadczenie było takie, przez lata służyłem Bogu, głosząc Ewangelię, modląc się z ludźmi. I to, służba to było całe moje życie. I musiałem o tym walczyć, żeby służba nie stała się moim bożkiem. Tak? Służba staje się twoim bożkiem, kiedy jest ważniejsza od czasu spędzanego z Bogiem. Służba staje się twoim bożkiem, kiedy zaczynasz zazdrościć innym, którzy mają inną służbę, czy Bóg bardziej przez nich nie działa. Są wszystko niezdrowe rzeczy, niezdrowe, z którymi musiałem też walczyć. I był taki moment, kiedy Bóg poprowadził mnie do tego, żeby zaangażować się w biznes. I to było trudne, oddać posługę. Oczywiście w miarę możliwości, jak była gdzieś okazja, głosiłem słowo, modliłem się z ludźmi, ludzi, których spotykałem, głosiłem im Ewangelię, ale to już nie było na pełen etat. I później drugi trudny czas był teraz, kiedy dalej prowadzę firmę, ale Bóg stworzył mi takie możliwości i tak czuję, że mnie wezwał do tego, żeby trochę więcej czasu spędzać w służbie. To znowu było trudne się przestawić, więc w tym wszystkim najważniejsze jest, czy Bóg jest na pierwszym miejscu. I Derek Prince widział, że wiele razy w jego życiu, w życiu innych chrześcijan, które zna, są takie momenty, że Bóg coś daje, albo jakąś obietnicę, albo jakiś dar, albo cokolwiek i wydaje się, że to umiera, tak? Abraham musiał ofiarować Izaaka i wydawało się, to już się skończy, tak? To już jest koniec. Dostałem tego syna na jakiś czas, teraz mam go zabić, a z tego syna miało być wielki naród, z tego narodu miał wyjść Mesjasz, dlaczego to się nie dzieje? Ale Bóg sprawia, że coś pozornie umiera, Aby potem to zmartwychwstać, żebyśmy mieli pewność, że to pochodzi od Niego. Że ta służba, ten człowiek. Pamiętam, mój znajomy miał dziewczynę, którą bardzo kochał i w pewnym momencie on i ta dziewczyna poczuli, to raczej nie jest Bożą normą, ale u nich tak było, że przez rok nie powinni się spotykać. Studiowali w różnych miejscach, że oczywiście mogą co jakiś czas, nie było jakieś takie konkretne, tylko że czuli, że powinni przez rok nie spotykać się. Więc ustalili, że raz w miesiącu mogą do siebie zadzwonić i raczej nie wymieniali informacji. To był rok, to był ciężki rok. On się bał, że ją straci, ona się bała, że jego straci. Był to ciężki rok, ale po roku oboje też odczuli w modlitwie, że powinni na nowo się zejść. Znowu być parą. Dzisiaj są szczęśliwym małżeństwem, ale mówię, że ten rok był bardzo ważnym, bardzo ciężkim, ale i bardzo ważnym rokiem. I Derek Prince w swojej książce Gorzka woda życia tak opisuje. Sam doświadczyłem tego w moim życiu i pamiętam, jak kiedyś wołam do Boga. Boże, dlaczego błogosławisz tylko to, co najpierw umiera, a potem zmartwychwstaje? Wydawało mi się, że Bóg dał mi wtedy prostą odpowiedź. Bo gdy mogę coś wskrzesić do życia, wskrzeszam to w formie, w jakiej chcę, by istniało. Tak więc, jeżeli znajdujesz się w kręgu śmierci, pamiętaj, że po śmierci jest zmartwychwstanie. Pamiętaj, że czeka cię nowe objawienie prawdy o Bogu. Bóg objawi ci się pełniej i da ci się poznać głębiej, pod warunkiem, że wytrwasz, zaufasz i zawierzysz Mu. A więc taka rzecz, która wydaje się trudna, zaufać Bogu w sytuacji, która po ludzku wydaje się, tak jak ten chłopak i dziewczyna, tak moi znajomi, którego opowiadam, oddać Bogu tą relację i powiedzieć: Boże, jeżeli to jesteś Ty, to będziemy razem. Jeżeli to nie jesteś Ty, pozwolisz nam poznać inne osoby. I to powiedzieć w momencie, kiedy ta miłość, kiedy to uczucie jest gorące i nie z głupoty, bo mogłoby to być po prostu ludzką głupotą, a dlatego, że oboje odczuwali, że Bóg tego od nich chce. Jednak Bóg, kiedy chce, żebyśmy coś Mu ofiarowali, odda nam albo to, albo da nam coś innego, tak, co będzie dla nas lepsze. I też odwołam się do Derka Prince'a w innej książce Łaska poddania się opisuje taką historię, że jego żona Lidia pracowała w Palestynie podczas II wojny światowej i mieszkała w miasteczku, które było niedaleko Jerozolimy. Jej podstawowym zajęciem była praca z dziećmi i też z kobietami arabskimi. I rzeczywiście wiele z tych kobiet zaczęło się nawracać. Nawracać na chrześcijaństwo, były napełniane Duchem Świętym, modliły się językami, były uzdrawiane, uwalniane od demonów. Ta praca się rozrastała.
I był pewien misjonarz, który mieszkał w Jerozolimie i który próbował pracować wśród muzułman, jednak efekty jego pracy były niewielkie. I zobaczył, że Lidia tam pracuje, jeszcze on miał taką teologię, że to jest kobieta, więc no to Bóg nie może jej używać, kobieta nie może nauczać, nie patrzył na owoce, <laughs> tak, które przecież Bóg stworzył. Tylko po prostu był zazdrosny. I w pewnym momencie przyszedł i zaczął walczyć z nią o te kobiety. Walczyć w tym znaczeniu, że przyszedł, powiedział, że ona ma zostawić tą pracę, że ma przekazać jemu, że on tutaj przyjeżdża, że on tutaj zamieszka w tej miejscowości, że będzie prowadził tą pracę. I ona wiedziała, że jak on tutaj przybędzie, zacznie głosić, no jak ludzie zobaczą takie walki, no to to nie będzie dobre. Modliła się i czuła, że Bóg mówi, oddaj to, tak jak Abraham oddał Izaaka. I ona tak zrobiła. Powiedziała tym kobietom, że przyjedzie misjonarz, że ten misjonarz będzie się nimi zajmował. I rzeczywiście tak zrobiła. I po paru miesiącach do tego miasteczka zaczęli przyjeżdżać brytyjscy i amerykańscy żołnierze, którzy odbywali służbę w ramach Środkowego Wschodu. To już była druga wojna światowa. Przybywali oni do jej domku, szukając Boga i pragnąc tam doświadczyć chrztu w Duchu Świętym. W przeciągu następnych 3 czy 4 lat dziesiątki żołnierzy amerykańskich i brytyjskich odnalazło Boga i zostało ochrzczonych w Duchu Świętym właśnie w tamtym małym domku Lidii, w której wcześniej ona gromadziła te kobiety. I Derek Prince mówi, że tak samo było z nim, on już był nawrócony, ale nie był napełniony Duchem Świętym. Ktoś mu powiedział, że tam jest kobieta, która prowadzi spotkania modlitewne. On przyjechał, tam doświadczył chrztu w Duchu Świętym, później ona została jego żoną. I on mówi tak, ale w tej całej historii chodzi o to, że zgodnie z tradycjami i zwyczajami Środkowego Wschodu arabskie kobiety nie zostałyby nigdy wpuszczone do pomieszczenia, w którym przebywali brytyjscy i amerykańscy żołnierze. Zatem gdyby moja żona trzymała się kurczowo tych kobiet, żołnierze nigdy nie zaczęliby tam przyjeżdżać. Boży awans przychodzi wtedy, gdy ustąpimy, poddamy się. Wielu z tych mężczyzn, łącznie ze mną, to obecnie aktywni duszpasterze rozsiani po całym świecie. Misjonarze, pastorzy i im podobni. Z tego wypływa następująca nauka. Musisz chcieć puścić wodze. To niesprawiedliwe, bezsensowne, krzywdzące zawołasz. No to co? Bóg tak to urządził. On trzyma wodze. Na tym właśnie polega wiara. Wiara polega na tym, że ufamy Bogu nawet wtedy, kiedy nie rozumiemy. Ufając, że On jest dobry, że On nas kocha, że On wszystko obróci na nasze dobro. Więc pomódlmy się teraz o to. Duchu Święty, Ty jesteś tym, który kształtuje w nas charakter Jezusa Chrystusa. Duchu Święty, i Ty widzisz, że są rzeczy w naszym życiu, które po prostu potrzebujemy oddać i zaufać, że Bóg się o nie lepiej zatroszczy. Może to są jakieś relacje, może to jest nasza służba, może to jest nasz biznes, może to są nasze finanse, cokolwiek to jest. Duchu Święty, uczyń nasze serca gotowymi na powierzenie tego Bogu i zaufanie, że On zatroszczy się o to lepiej. Duchu Święty, prowadź nas. Potrzebujemy Cię. Amen.